Dzień dobry, bo kiedy to oglądacie, to zapewne jest czwartkowy poranek. To materiał związany z walką Mateusza Gamrota z Danem Hookerem na gali U F C trzysta pięć. Numerowany event w Australii. No, dla nas dwie ciekawe walki, głównie ta Mateusza Gamrota z Danem Hookerem, ale też main event, gdzie Polak rodak Afrykaner w starciu z Izraelem Adesanyą, do czego przejdziemy w innym materiale. Natomiast starcie Mateusza Gamrota z Danem Hookerem zapowiada się na papierze na łatwe starcie dla, dla Polaka, bo stylistycznie powinien mu leżeć Mateusz Ga-, Dan Hooker, o ile Mateusz do tego pojedynku podejdzie podobnie jak na przykład do pojedynku z Jalinem Turnerem, bo tu bym upatrywał podobieństwa, nie wiem, czy ty się ze mną zgodzisz.
Dobry wieczór, na wszelki wypadek, gdybyście to jednak oglądali czwartkowym wieczorem albo nocą, bo może i tak się zdarzyć. E, więc co do tego pojedynku, to rzeczywiście rywal w teorii jest dla Gamera dosyć, dosyć fajny. E, Gamer, jeżeli miewa problemy, to raczej z mocnymi zapaśnikami, którzy są defensywnie usposobieni, jeżeli chodzi o strefę zapaśniczą. E, na przykład mają do tego dużą siłę fizyczną, e, taką statyczną.
Patrz, Beneil Dariush na przykład, nie?
Tutaj w tym momencie te niesamowite zapasy Gamera nie to, że nie działają, tylko po prostu napotykają na taką skałę, którą muszą cały czas obchodzić, omijać, kombinować. E, no i tutaj no, ta walka z Dariuszem właśnie pokazała, gdzie są największe problemy, a tutaj <laughs> Hooker absolutnie nie ma takiego stylu jak Dariusz. Jego zapasy no może nie są złe, ale to na pewno nie jest ten poziom, nawet możemy powiedział nie ta liga, co zapasy Gamera.
To przepraszam, że ci się wetnę teraz, ale zapasy defensywne to jest poruszany temat bardzo często przy okazji pojedynku Gamrota z Hookerem, bo on ma bardzo dobrze w statystykach tą skuteczność, jeżeli chodzi o obronę obaleń. Ja przed tym naszym dzisiejszym odcinkiem obejrzałem sobie dwa pojedynki. Jeden z Islamem Machaczewem, tam było do jednego obalenia i, i walka się zakończyła. Natomiast no, pewnie każdy, kto walczył, Dustin Poirier trochę ostatnio bronił tych obaleń, ale generalnie każdego, kogo chciał obalić Islam Machaczew, to obalał. No, ale obejrzałem też właśnie pojedynek z Jalinem Turnerem, który poszedł na split. To była twarda walka, pokazała, że Dan Hooker ma e, charakter, ale Jalin Turner, który jest strikerem, obalił Dana Hookera i to z tak dziecinną łatwością, e, że no, ciężko porównać zapasy ofensywne Dalina, Jalina Turnera z zapasami ofensywnymi Mateusza Gamrota, bo one w jednym szeregu na pewno nie stały.
Jak to mówią, wszystko zależy od tego, kto obala, a tym razem będzie obalał Mateusz Gamrot.
No i teraz, gdzie ty byś widział zagrożenia dla Gamera w tym pojedynku?
Gdyby chciał się bić z Danem Hookerem, bo żeby powiedzieliśmy, że to jest zawodnik na papierze łatwy, pod warunkiem...
Bić w stójce dodaj, bo co, w zapasach to nie jest bitka?
Tak, tak. Nie, no, skróciłem skrót myślowy, oczywiście toczyć pojedynek w stójce, wymieniać się ciosami, bo ta stójka też będzie istotna w tym pojedynku, natomiast trzeba podejść do niej mądrze. Na pewno nie można się bić z Danem Hookerem, który dysponuje lepszym zasięgiem, jest naprawdę dobrym kickbokserem, no, wywodzi się też z kickbokserskiego klubu, dobrze porusza się na nogach, kopie, używa kolan, przede wszystkim ma ciosy proste, bardzo dobre. A Mateusz Gamrot, niestety, ale na dziewięć pojedynków organizacji U F C pięć razy był knockdownowany. Jalin Turner, R D A, Beneil Dariush, Arma, nie Arman Tsarukyan, tylko e, przepraszam, chociaż tak, Arman Tsarukyan chyba też i na pewno w pierwszym pojedynku e, Guram Kutateladze. Więc trzeba na pewno uważać na, na te knockdowny i tutaj upatrywałbym e, największego zagrożenia ze strony Australijczyka, czyli wymiany stójkowe, gdzie mógłby przejąć inicjatywę, bo Jalinem Turnerem wspomnianym Hooker wstrząsał parokrotnie, chociaż w drugą stronę też to miało miejsce.
A więc ja dodam od siebie. Mateusz Gamrot ma świetny technicznie boks, nie ma tego power puncha, to jest waga lekka, w wadze lekkiej zdarzają się zawodnicy, którzy potrafią nokautować, czy to pojedynczym uderzeniem, to rzadziej, ale też tacy są, czy tam jakimiś kumulacją ciosów. Gamrot ma świetną techniczną stójkę, ale tutaj raczej o nokautowaniu nie ma mowy. Ma nokaut stosunkowo niedawno kolanami, ale to de facto po akcjach zapaśniczych, kiedy trzymał rywala pod siatką i katował jego żebra kolanem.
No i Holzman został znokautowany przez Mateusza Gamrota. To taki czysty nokaut był faktycznie w, w organizacji U F C Mateusza Gamrota.
No tak, natomiast nie jest to typowy power puncher Mateusz Gamrot. Jego stójka jest bardzo techniczna i ona służy budowaniu sobie dystansu, szykowaniu dobrego momentu do wejścia po nogi, czy bardzo często na nisko. I największym problemem dla Gamera, oprócz tego, co mówiłem wcześniej, tych mocnych, defensywnych, silnie fizycznie zapaśników, to ci, którzy dobrze kopią. Kopnięcia to jest coś, z czym Gamer tam miał zawsze jakieś problemy. On potrafi kopać oczywiście, potrafi przyjąć kopnięcie, ale jest to zdecydowanie jego najsłabsza strona. Jeżeli ktoś mocno kopie, to potrafi zrobić Gamrotowi dużo problemów. Ale, zawsze jest jakieś ale, to musi do tych kopnięć dołożyć mocne, defensywne zapasy, których tutaj ewidentnie będzie brakowało. I teraz Ma jedną supermoc Hooker i ta supermoc to jest umiejętność robienia limitu wagowego siedemdziesięciu kilogramów, tego limitu wagi lekkiej, co przy jego warunkach fizycznych to naprawdę jest niesamowite.
A i w przeszłości robił sześć sześć.
A i robił sześć sześć, także ja go mega podziwiam za to, jak on potrafi robić wagę, bo naprawdę jest potężnym zawodnikiem, jeżeli chodzi o te, przynajmniej jeżeli chodzi o, o gabaryty.
I to też do, dosyć wyciętym, tam nie za bardzo jest z czego schodzić, nie? Mimo wszystko
No to tłuszczu się nie zrzuca przy robieniu wagi, to chodzi o zbijanie wody i to właśnie wbrew pozorom te mocno umięśnione osoby mają łatwiej zrzucać wodę, bo w tkance tłuszczowej wody nie ma, woda jest w tkance mięśniowej i to właśnie tą wodę się zrzuca i to trzeba Hookerowi oddać, opanował to perfekcyjnie, robił sześć sześć, teraz robi siedem zero i korzysta dobrze z tych warunków, nie jest zawodnikiem siłowym, pomimo tego, że schodzi mocno z wagi, to To nie jest taki spinator silny fizycznie bardzo, ale power puncherem i kopnięcia mocne ma, także na to trzeba będzie uważać. Ja się jakoś kolan boję w tym pojedynku.
w kontrze na obalenie na przykład, nie?
Tak, bo jestem pewien, że na to będzie stawiał Hooker i na pewno to przerobił porządnie w przygotowaniach, ale z drugiej strony tutaj Gamrot jest mistrzem dochodzenia właśnie wciągania w jakieś tam wymiany stójkowe, czarowania tymi rękami, robienia akcji i nagle wchodzenia na bardzo nisko. Oprócz tych wysokich wejść, gdzie można się nadzieć na kolano, Gamrot potrafi się rzucić po kosteczkę i to przy tych długich nogach Hookera i przy realnym zagrożeniu kolanem, według mnie Gamer to będzie robił w tym pojedynku, bo o ile możemy złapać kolanem kogoś, kto idzie w biodra, no to nie bardzo da się złapać kolanem kogoś, kto idzie pod kolano. Tutaj łapanie kolanem niespecjalnie zadziała, a Gamer jest tym naprawdę mistrzem. Potrafi zejść, złapać kosteczkę, podnieść się z tą nogą, złapać sobie taką tak, taktarowa w stójce, jakby i tym taktarowem manipulując.
Ten Taktarow też będzie miał e, przełożenie przy niskich kopnięciach Dana Hookera, bo wyobrażam sobie, że Dan Hooker, który ma naprawdę dobre niskie kopnięcia, e, może też złapać się na to, e, że Mateusz Gamrot przyjmie to kopnięcie, ale automatycznie tą nogę już wyłapie i będzie właśnie to podniesienie, z którym na przykład spotykał się Rafael Fiziev po swoich kopnięciach, po, które mogły się tam przyczynić do kontuzji, to już zostawmy, natomiast ten Taktarow będzie się pojawiał raczej często w tym pojedynku.
No ja myślę, że to właśnie <clears throat> to obalenie, takie firmowe obalenie Gamrota, które jest, wygląda bardzo ładnie i bardzo łatwo, w rzeczywistości jest piekielnie ciężko, żeby zejść komuś pod kolano, złapać go za nogę, wstać z tą nogą, potem go obalić właśnie trzymając w taktarowie. To tak się wydaje, że to jest takie proste. Gdyby to było takie proste, to wielu zawodników by tak robiło, ale to już trzeba mieć ten mistrzowski poziom Gamera, żeby to robić. Natomiast według mnie to jest świetna broń właśnie na Hookera. Głupio byłoby się rzucać po prostu w linię. Tego Gamer oczywiście nie robi nigdy, ale na te kolana trzeba uważać. Ja myślę, że Gamer będzie właśnie kombinował, Sugerował takie właśnie wymiany pięściami, żeby Hooker poczuł się pewnie, wciągał go w to, wchodził w przeciwtempo pod ręce, rzucał się pod kolano, po kosteczkę, wstawał z tą nogą, obalał i powinien zrobić to, bo minus Mateusza jest taki, że no teraz to jest już pełnoprawnym zawodnikiem kategorii siedem zero. Ja się trochę tak bałem, jak szedł do siedem zero, ogłosił, że już nie robi sześć sześć. No nie jest największym zawodnikiem w kategorii siedem zero.
Mateusz zrobił sześć sześć tylko raz w karierze w K S W.
Tak, zrobił tylko raz, natomiast jak ogłosił, że idzie do U F C do siedem zero, ja się trochę bałem, bo mimo wszystko no nie jest największym zawodnikiem z kategorii siedem zero. I to no, czasami to widać. Niemniej udowodnił, dochodząc do tego miejsca, gdzie jest, że moje obawy były trochę płonne, no bo radzi sobie świetnie. E, ma mega dobrą kondycję, lepszą od Hookera. Ta walka będzie na trzy rundy, tak?
Tak.
Więc tutaj no, nie zajedzie go tak, żeby go doprowadzić na skraj zawału serca. Natomiast według mnie powinien i na pewno będzie to robił, tak sądzę, bo ja zrobiłbym tak na jego miejscu. Będzie go brał na te zapaśnicze kotły. Łapał, ściągał, kotłował się z nim w parterze i wysysał z niego soki życiowe, bo Gamer może to robić naprawdę choćby i przez pięć rund. To jest piekielnie ciężkie. Pomimo tego, że to wygląda bardzo gładko, Gamer nie używa takich siłowych przetrzymań spina, spinających mocno. On cały czas się kręci, ale to kręcenie jest strasznie paliwożerne, ale to Gamer tego paliwa udowodnił już nieraz, że ma. Natomiast o ile o Hookera w stójce bym się nie bał, że mu paliwa nie braknie, to w takich kotłach zapaśniczych powinien słabnąć i jak dojdzie do trzeciej rundy, to nawet ten jego kickboxing może już wtedy nie przynosić takich dobrych efektów, kiedy się spompuje, wtedy i Gamer może robić presję stójkową. E, I teraz oczywiście boję się o ten pojedynek, bo po pierwsze no mają Polacy fatalną pasę teraz w U F C i Gamer musi to odwrócić. No po prostu mam <laughs> złe przeczucia, bo miałem dobre przeczucia z Tyburą i się nie sprawdziło. Teraz mam złe przeczucia z Gamerem, ale moje przeczucia często się nie sprawdzają, więc to jest dobra wiadomość. Na logikę Gamer może nawet poddać według mnie Hookera, jest to realne, tak gdzieś w trzeciej rundzie. E, natomiast bardziej myślę, że to jednak trzyrundowy pojedynek pójdzie na decyzję. Wymęczy fizycznie e, Hookera, może nawet w trzeciej rundzie pozwoli sobie na więcej akcji stójkowych, ale myślę, że tym kotłami zapaśniczymi zajedzie i właśnie takimi niestandardowymi wejściami, bo to, że Hooker się szykował na defensywne zapasy w tym pojedynku, to jest pewne.
Tak samo jak Mateusz na stójkę, nie? Bo to...
Tak, tak, dokładnie, tylko że no, komu będzie łatwiej, znaczy komu było łatwiej znaleźć dobrego sparring partnera który będzie dobrze naśladował rywala? Gamrotowi czy Hookerowi?
No oczywiście, że Gamrotowi, bo wystarczyło znaleźć wysokiego, dobrego strikera.
No oczywiście, że tak. A takich kickbokserów wysokich, dobrych mamy mnóstwo, niczego nie ujmując Hookerowi. Natomiast ilu znajdziesz takich zawodników M M A z takimi zapasami i z takim stylem jak Gamrot, bo zapaśników dobrych w M M A mamy mnóstwo, ale z takim stylem jak Gamrot ilu znasz?
No, nie znam wielu, pewnie jacyś są, natomiast wiadomo, że ktoś starał się imitować Mateusza Gamrota, ale to jest taki styl, który ciężko odwzorować na, na macie.
Właśnie.
Tak jeszcze żartem idąc, no to Dan Hooker zmienił kolor włosów, dołożył tatuaży. Ja nie wiem, <laughs> czy to jest dobra zmiana, czy to mu pomoże, ale to oczywiście żart.
Będzie groźniej wyglądał.
Ża- tak, tatuaże na pewno dają plus pięć do, do, do bycia groźnym. Natomiast trzeba też pamiętać, że on wraca po długiej przerwie, był trapiony kontuzjami. To nie jest dobre. To jest już też zawodnik nieco wyeksploatowany. Było ścinanie katorżnicze do kategorii piórkowej, kategoria lekka. I nie wiem, czy nie najcenniejszym skalpem um, Hookera to nie jest albo Paul Felder, albo właśnie Jalin Turner. Jalin Turner, którego Mateusz Gamrot pokonał splitem po ciężkim pojedynku, ale to był pojedynek wzięty na zastępstwo, pojedynek, gdzie Mateusz Gamrot musiał lecieć po wizę do Kanady i wracać, więc tam cała ta otoczka dookoła tego pojedynku no nie sprzyjała Mateuszowi Gamrotowi i ten pojedynek musiał tak wyglądać.
Jalin Turner zdecydowanie.
Ja się obawiam, że ten pojedynek może wyglądać podobnie, że ten
Bo tutaj okoliczności też Gamrotowi nie sprzyjają. Zgubiono ich bagaże. Przylecieli sobie i okazało się, że ich bagaże nie doleciały i zostali z tym, z czym byli.
Tak jest, teren wroga, wiadomo, gala zrobiona pewnie pod zawodników z tamtego regionu, pod zawodników z Australii, z Nowej Zelandii, natomiast wydaje mi się, że to Mateusz Gamrot będzie tym zawodnikiem, który narzuci swój styl, o ile ta stójka, to o czym mówił Tomek, będzie służyła do tego, żeby przygotować sobie akcje zapaśnicze, a nie do tego, żeby się bić jak z Rafaelem Dos Anjosem, co skończyło się knockdownem i w kilku tych innych pojedynkach, które wymieniłem, to ja będę optymistycznie nastawiony do tego pojedynku.
Wszystkie. Tak.
Raczej Mateusz Gamrot wygra to decyzją, być może pierwszą rundę, kiedy jeszcze będzie Hooker świeży, kiedy coś tam stójką um, ugra, to, to może nawet Mateusz przegrać, ale druga, trzecia runda to już podejrzewam będzie zwycięstwo Mateusza Gamrota i tutaj decyzji bym się raczej w tym starciu spodziewał.
Ja też spodziewam się decyzji. Co do tej wygranej pierwszej rundy, kurczę, jeżeli by wygrał pierwszą rundę, to znaczyłoby, że to się toczyło mocno w stójce. Jeżeli to by się toczyło mocno w stójce, no to byłoby zagrożenie, że to skończy przed czasem Hooker.
Ja widzę inny scenariusz, znaczy, że toczy się długo w stójce i na, że Hooker zadaje znaczące ciosy, niskie kopnięcia, że trafia prostymi, być może nawet knockdownuje Mateusza Gamrota, chociaż wątpię, że to się akurat wydarzy w tym pojedynku. A Mateusz Gamrot sprowadza go co jakiś czas do parteru, ale nie robi mu tam większej krzywdy, Hooker ucieka do stójki. I każde kolejne obalenie męczy go bardziej, dlatego druga, trzecia runda już może wyglądać inaczej, natomiast ta pierwsza, z racji tego, że niewiele wynikało z parteru i, i nie było tam żadnej, em, żadnych zniszczeń, może spowodować, że sędziowie uznają, że zawodnik, który w stójce trafiał czasami prostymi, niskimi kopnięciami, wygrał tę rundę dziesięć do dziewięciu.
Ja trochę liczę na to, że jak już Gamer złapie, a złapie dosyć szybko, to, to nie będzie czegoś takiego, że sobie Hooker wróci do stójki i będą się rozgrywali dalej mecz kickbokserski. Liczę na to, że Gamer będzie mu się dawał podnosić, nie tracąc z nim kontaktu ciasnego, będzie cały czas blisko i będzie go sprowadzał, nie puszczając klinczu i tak będzie się bawił, że tylko będzie wańka wstańka. Gamer lubi coś takiego robić, to jest taka trochę zabawa w kotka i myszkę. Jak kotek złapie myszkę, to często te kotki się tak bawią. Puszcza tą myszkę, myszka myśli, że może uciec, zaczyna tup, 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 a kotek cap drugą rączką i trzyma już tą myszkę, łapką, nie rączką. I Gamer też tak lubi dawać, wstawać i znowu sprowadzać i to jest bardzo męczące dla tych, którzy właśnie wstają. Ja zostałem sprowadzony, walczę, wstałem, jak ty to zawsze mówisz, już był w ogródku, witał się z gąską i znowu leci na matę. I to jest raz, że frustrujące.
Indyk myślał o niedzieli, a w sobotę łeb ucięli.
I to takie ucięcie głowy to byłoby poddanie w tym wypadku i być może takie poddanie w trzeciej rundzie. Jeż...
Trzeba oddać, że Hooker skubany jest twardy i ani nie pęka, jeżeli ktoś sięga po techniki kończące, bo nawet jak ten Islam Machaczew wciągnął tę kimurę i wyrywał mu tam bark, to no, nie był skory do, do klepania. Tam chyba nie wiem, czy nie było werbalnie koniec końców poddanie, już nie pamiętam dokładnie. Natomiast no jest twardy. Turner też nim wstrząsnął kilka razy w pojedynku, bo rozkrwawił go, zasypał go gradem ciosów, a on potrafił wrócić do tego pojedynku, jeszcze odwrócić losy tej walki.
Twardy jest, ja mu nie ujmuję i to jest oczywiście jego atut, ale ja myślę, że gdyby Gamer miał poddać w tym pojedynku, to byłaby to albo skrętówka i tutaj nie ma twardego na skrętówki, albo duszenie. Możesz być twardy, ale po prostu spłyniesz przy duszeniu.
A ja tej Kimury też nie wykluczał.
Raczej nie widzę.
Mateusz Gamrot już Jeremy'ego Stevensa poddawał Kimurą. To był idealny scenariusz. Trochę jak Islam Machaczew. Pierwsze sprowadzenie poddaje, łapie Kimurkę i, i ciągnie ten bark, bo chyba kontuzję ręki miał Dan Hooker, więc kto wie.
Byłoby fajnie, ale ja w to nie wierzę, dlatego że...
Ja mówię, że to był idealny scenariusz, nie?
A,
I jeszcze potem Mateusz Gamrot mu wyskakuje na klatkę i mówi: zrobiłem to tak jak Islam, poddałem w ten sam sposób, muszę się z nim zmierzyć, nie? To by był taki fajny stempel, bo Mateusz Gamrot tego stempla potrzebuje. Jeżeli to będzie walka, a może też taka być jak z, z Jalinem Turnerem, gdzie wygra Mateusz ze względu na swoją bazę zapaśniczą, ale będzie to decyzja taka trochę przemęczona, no to U F C będzie go traktowało trochę jak Belala Muhammada i tę walkę wsadzi do szuflady i nie będzie chciało o niej pamiętać już przy następnej gali.
E, mniejsza z tym, o tym teraz nie będę się rozwodził, co tam dalej z Gamrotem. Ważne, żeby wygrał tą walkę, w jakim stylu to mniejsza. Fajnie byłoby, gdyby wygrał choćby przez tą Kimurę, ale czemu ja w Kimurę nie wierzę? E, Hooker, jestem pewien, wyjdzie w luźnych spodenkach do tego pojedynku. Przegrał już raz przez Kimurę i no, musiał z tego wyciągnąć wnioski. W U F C jest przepis, że nie wolno łapać za ciuchy przeciwnika, za to wolno łapać za swoje ciuchy.
To nie tylko w U F C.
No tak, w zunifikowanych regułach. Są jeszcze federacje, gdzie nie wolno łapać za, za swoje ciuchy, a, ale w U F C, w ogóle w zunifikowanych regułach masz rację, za swoje ciuchy wolno łapać. I to właściwie ma zastosowanie głównie w przypadku obrony Kimury. Jeszcze w kilku sytuacjach, ale najczęściej to jest właśnie, kiedy ktoś łapie mnie w Kimurę, to ja się łapię za swoje spodenki. Jak mam te takie obcisłe tranksy Valetudo, to to też da się za to złapać, ale to jest trudniej włożyć i nie daje to takiej stabilności chwytu.
Trudniej złożyć te palce pod to, nie?
A tu takie e, klasyczne shorty dają mocny uchwyt i to jest ciężko wyrwać. Oczywiście ktoś dysponujący, dysponujący bardzo dużą siłą fizyczną, statyczną, to jest w stanie to oczywiście urywać, ale to Gamer nie należy do takich zawodników. Gamer jest bardziej techniczny właśnie, więc ja akurat Kimury bym się tu nie spodziewał. Obym się mylił, bo jeżeli to Gamer wygra Kimurą, to będę pierwszy szczęśliwy, ale ja bym bardziej widział albo właśnie dźwignię na tą długą nogę. Dźwignię na nogi jest dużo trudniej bronić właśnie twardością, bo zwłaszcza jak skrętuwa idzie, to możesz być twardy, jak wszystko w kolanie zrobi chrup. To jest game over i podobnie jest przy duszeniach. Ja mogę być twardy, ale odcięty, odcięte tętnice nie doprowadzają krwi z tlenem do mózgu i jest.
A jak wy sądzicie, jak potoczy się ten pojedynek? Dajcie znać w komentarzu. To nie ostatni materiał dotyczący U F C trzysta pięć, bo w południe e, takiego regulaminowego czasu, a może też w inną godzinę, jak będziecie e, to oglądali, to pojawi się również analiza walki Polaka Rodaka Afrykanera, czyli Drikusa du Plessisa z Israelem Adesanią. No a wieczorem, czwartek, dwudziesta druga, e, typowanie, stawianie kuponów na Fortunie, także bądźcie z nami.
Podsumowując, Gamer decyzją.
Tak sądzimy.
Bang.